Pochwalony Jezus Chrystus. W Ewangelii Świętego Marka w rozdziale drugim czytamy o pobycie Jezusa w Kafarnaum, kiedy gromadzi się w domu świętego Piotra wokół niego cały tłum, także nie ma do niego praktycznie z zewnątrz dostępu. I wtedy czworo ludzi rozbierają powałę, dach nad Jezusem i spuszczają paralityka, którego przynoszą do Jezusa po to, żeby ten go uzdrowił. Kiedy czytamy początek tej sceny, po pierwsze uderza nas wiara tych czterech ludzi, mężczyzn, którzy przynoszą chorego człowieka, który nie może się poruszać, nie może sam przyjść do Jezusa. Co więcej, zdobywają się na dużo większy wysiłek niż tylko przepchanie się przez tłum, co jak wydaje się było wręcz niemożliwe. Spuszczają tego nieszczęśnika tuż przed Chrystusa, narażając się może na gniew właściciela domu, kiedy ten zobaczył, iż jego dach został po prostu naruszony. Oczywiście pamiętajmy, jesteśmy w Ziemi Świętej, <clears throat> nad Jeziorem Galilejskim, gdzie klimat jest o wiele cieplejszy niż w pozostałych częściach Izraela, a więc rozłożenie belek przykrywających dom tegoż miejsca, gdzie znajduje się Chrystus, nie było rzeczą trudną czy niemożliwą. I w momencie, kiedy przypatrujemy się tej scenie, widzimy człowieka chorego, sparaliżowanego i zarazem wiarę tychże czterech ludzi przynoszących swojego przyjaciela, czy krewnego, czy kogoś z rodziny do Chrystusa. O tym nam tekst nie mówi. Natomiast Chrystus, kiedy widzi tegoż człowieka, poruszony jak zawsze miłosierdziem wobec ludzkiej nędzy i cierpienia, rozpoczyna od leczenia jego duszy. Odpuszczają ci się, odpuszcza ci się, zostają ci się odpuszczone wiele grzechów. To jest ciekawe, Chrystus bynajmniej nie myśli w tym momencie o uzdrowieniu ciała, lecz pokazuje na to, że Syn Człowieczy, Jezus Chrystus, ma władzę na ziemi odpuszczania grzechów. Moi drodzy, jest to nauka dla nas bardzo ważna, ponieważ jak wiemy z doświadczenia i z objawienia, nie ma na tym świecie człowieka, który nie byłby bez występku większego czy mniejszego. Jedynie dobroć Chrystusa, Jego miłosierdzie i Jego łaskawość daje nam poprzez Jego słowo, czyn i ofiarę krzyża daje nam przebaczenie grzechów. Warto to sobie często przypominać i nie zaniedbywać na przykład miesięcznej spowiedzi.
Pierwszy piątek miesiąca praktykowany z wiarą przynosi nam ogromne dobra duchowe dla mnie, dla moich bliskich i dla całego środowiska, w którym się znajduję. I drugi wymiar dzisiejszej Ewangelii, widząc, że faryzeusze uczeni w piśmie nie dowierzają słowom Chrystusa, który mówi o odpuszczeniu grzechu temu paralitykowi, Chrystus daje tymże niedowiarkom wyraźny znak. Uzdrowienie więc paralityka w wymiarze fizycznym ma podwójny wymiar. Najpierw wyjmuje z ciała tegoż paralityka jego cierpienie, którego od być może wielu lat niszczy, pozwala mu wziąć swoje łoże i wrócić do swojego domu mocą znowu słowa uzdrawiającego Chrystusa. Drugi wymiar tego uzdrowienia jest to, że ci, którzy stoją wokół Chrystusa i powątpiewają w Jego moc odpuszczania grzechów, widzą wyraźny znak. Jest to znak dany dla nich, ale również dla nas, że Chrystus, mając władzę odpuszczania grzechów, ma również władzę uzdrawiania od cierpienia, uzdrawiania ciała ludzkiego. I w tym wymiarze uzdrowienie jest może dla tych, którzy stoją wokół Chrystusa, ważniejsze, dlatego że pokazuje, iż naprawdę Chrystus ma władzę odpuszczania grzechów, nie tylko władzę uzdrowienia ciała. Starajmy się więc odczytywać również czyny, które robi Chrystus, w tym kluczu symbolicznym, wyrażającym troskę o nasze zbawienie i nasze zrozumienie przekazu i treści Ewangelii, którą pozostawia nam Chrystus. Symbole i znaki, czyny Chrystusa, nawet te, przy których nie wymawia ani słowa, są zawsze wskazujące ku rzeczywistości nadprzyrodzonej, tej, która jest nad nami w wymiarze nieba i tej, która zarazem jest w nas dzięki sakramentom świętym i dzięki wierze w Jezusa Chrystusa. No cóż, wysłuchaliśmy tak przepięknej Ewangelii, przeczytajmy sobie dla naszej własnej satysfakcji, refleksji rozdział 2 Ewangelii Świętego Marka i prośmy o te dwie rzeczy w naszym życiu. Najpierw przede wszystkim i nade wszystko o odpuszczenie grzechów, a później, co Chrystus daje zresztą zawsze i nikomu nie szkoduje. A później prośmy o uzdrowienie ciała, co nie zawsze jest wysłuchane przez Chrystusa, przez dobrego Boga, ale zawsze jest to, co się dzieje później z nami, z naszą kondycją fizyczną, zawsze jest dla naszego zbawienia. Pamiętajmy o tym. Cierpienie dane na nasze barki ma wymiar zbawczy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.